To powiedz cześć.
6, 4,
Jestem. I idę.
idę, patek,
A potem?
potem tako.
<laughs> No, do zobaczenia potem. No, że tak powiem, żeby ja ścieżnią jechać, znaczy ścieżnią, <laughs> pogruberowany, o Boże święty, najdroższy. Nie skomentuję tego. Żebym ja po tym jeździła. I sorry, że tak trzęsie, no ale ja nie mam stabilizatora. Aktualnie jeszcze włączonego. No przecież to jest hit. No. Brak sił. Dobra, chyba tyle starczy. Przecież to aż mnie wszystko boli, jak ja to słyszę te dźwięki. Dobra. Tu staję. Jadę dalej. Lecę dalej.
Coś to, albo chodźcie chwilę środkiem.
No chodź, co ponagrywam. Co się jesz?
Łewie!
Owies?
Nic, nie, no jaki owiec. Nie nagrywaj tego, nie nagrywaj mnie, nie.
<laughs> To co, owies czy pszenicę? Co? Gdzie mam iść? Tutaj mam stanąć? I co mam robić? Nagrywać ciebie? A to... <laughs> Jak on rządzi? Widać mnie, totalnie mnie nie widać. Wiem o tym. Bo tak to jest, jak się zostawia na sam koniec dnia nagrania. I teraz nie wiem. Twórz cuda, żeby cię było widać i traktor. Ale dzisiaj aktualnie Piotrek sieje pszenicę. Śmiał się, że owies, ale nie. Pszenicę. Działa tym traktorem, co ostatnio wzbudził bardzo duże zainteresowanie na Instagramie. Bo ma dokładnie ten traktor ma, to jest Massey Ferguson i on ma po prostu większe założone koła. Czy teraz ma nawet nowe jakieś inne? Nie wiem, coś to gadał Piotrek, ale jak jeszcze go złapię, to się dopytam.
Heat wave state of mind. Said DJ play that sad song one more time. After party high, I keep searching for the signs in the neon light. We're never going home tonight. Life is a dream, we'll sleep when we die. No, we're Never going home tonight. Hold on to me, it's a hell of a ride.
No, to teraz wam pokażę.
Speeding in a drop top when it's running from the cop.
Jak widać, no totalne pole.
I can make your heart throb sweeter than a lemon drop.
Ani nawet nie ściernisko, tylko zgruberowane pole i na środku Passat! Na pozwolenie właściciela jechałam tutaj, naprawdę, ale mam nadzieję, że bardzo nie ucierpiał. Już zostało skomentowane, że moje alufelgi są brzydkie. <laughs> Widać. Ale w sumie raźniej mi, jak gadam do telefonu. O Jezu. I zaś chowam się. Zimno jest. Ile jest? Nie wiem ile jest stopni, ale jest mega zimno.
Smoke in the bathroom stall. Said, taste me on your lips like I'm alcohol. One more kiss before last call. Yeah, baby, who says I can't have it all? We're never going home tonight. Life is a dream, we'll sleep when we die. No, we're never going home tonight. Hold on to me, it's a hell of a ride. Hotter than a heartthrob, speeding in a drop top when it's running from the cops. I can make your heart throb sweeter than a lemon drop. We're never going home tonight.
Wiem, że tam się nie chcesz upubliczniać. Te koła, ty mówisz, że jakieś nowe są?
Tu nowe opony są.
A, z przodu. A z tyłu są te takie powiększone, to się wszyscy o nie pytają.
710, rozmiar weź sobie.
710?
Na 70 R30.
No pokaż. Chodź.
Rozmiar.
A to?
To jest do
Ale możesz poświecić. To jest ta nowa.
Mhm.
A. Dobra. Elegancko. Dzięki za odcinek. Może był krótki tym razem, żeby was nie zanudzić. Na sam koniec wsiadałam do auta i się wyrżnęłam i zobaczymy, co jutro z moją kostką. No. Więc do zobaczenia. Pa!
We're never going home tonight.